Cześć, z tej strony Arkadiusz Stępień-Miernikowski z Akademickiego Radia UWM-FM. Dzisiaj razem z Telewizją Kortową chcemy Was zabrać na kolejny wydział w ramach spaceru wirtualnego po Uniwersytecie Warmińsko-Mazurskim w Olsztynie. Wejdziemy do środka. Dzisiaj naszym przewodnikiem będzie doktor inżynier Konrad Nowak. To on oprowadzi nas po wszystkich laboratoriach i warsztatach, no przynajmniej po ich części, dlatego że wiadomo, w ciągu kilku najbliższych minut nie damy rady zwiedzić całego wydziału. Jesteśmy już w środku. Dzień dobry, panie doktorze.
O, dzień dobry, dzień dobry, Arku.
Cześć, witam. Co nam dzisiaj pokażesz?
Dziś chciałbym Wam pokazać mój wydział. Jestem inżynierem, jestem z tego dumny i chciałbym Wam pokazać Wydział Nauk Technicznych.
Wydział Nauk Technicznych to chyba nie jest miejsce, gdzie głównie siedzimy przy ławce.
Nie, dużo, dużo tutaj studenci mają zajęć praktycznych, dużo się dzieje. Pozwolisz, że zacznę od początku. Wydział Nauk Technicznych jest jednym ze starszych wydziałów Uniwersytetu Warmińsko-Mazurskiego. Jak pamiętasz, jednym z organów założycielskich była Akademia Rolniczo-Techniczna i o tym aspekcie rolno-spożywczym chciałbym <laughs> powiedzieć na początku.
Dokładnie.
Tu widzimy właśnie eksponat, który mogą studenci sobie oglądać w czasie przerw między zajęciami. Jak widzisz, no jest to eksponat bardziej muzealny, ale dziś właśnie chciałbym Ci pokazać dużo bardziej nowoczesne sprzęty i maszyny. Zaczniemy od pracowni ciągników, mikrociągników, czyli od rolnictwa. Chciałem powiedzieć, że w Polsce panuje takie niesłuszne przekonanie, że rolnictwo to jest coś zacofanego, coś starego. Wejdźmy, zobaczmy. No jak widać, mamy owszem starsze sprzęty, ale mamy też nowe sprzęty, takie jak ten ciągnik. Jest on oprzyrządowany w różnego rodzaju czujniki pomiarowe. Studenci w czasie zajęć mają kontakt nie tylko z tymi mikrociągnikami, ale także z tym nowoczesnym ciągnikiem. Niektórzy muszą wiedzieć, że tego typu ciągnik jest często dużo droższą maszyną niż taki, powiedzmy, nowoczesny samochód osobowy, niż jakiś Audi A8 czy BMW X5. Z rozwiązania stosowane w rolnictwie w tej chwili są często dużo bardziej skomplikowane niż nam się wydaje. Rolnictwo precyzyjne, chociażby to jest to, co ostatnio jest wdrażane, prawda, jak najbardziej w naszym kraju. No i dlaczego rolnictwo i w ogóle branża rolno-spożywcza jest tak ważna? Jest to jedno z priorytetów strategii województwa warmińsko-mazurskiego. Mamy tutaj w regionie bardzo dużo zakładów maszyn, produkujących maszyny dla rolnictwa i dla branży spożywczej. Polska jest nie tylko jednym z największych producentów żywności, ale także jednym z największych producentów maszyn dla rolnictwa i dla przemysłu spożywczego. Mamy w rejonie zakłady, które tylko czekają na naszych absolwentów. Praca jest naprawdę od ręki, dlatego nie można lekceważyć branży rolno-spożywczej. To jest naprawdę nie dość, że dochodowa branża, to jeszcze Pewna jak nic innego. Jadłeś dziś śniadanie? Będziesz jadł jutro śniadanie? Za rok też będziesz jadł śniadanie? Będziesz, więc <laughs> no, to jest pewne, żywność będzie zawsze potrzebna.
Pewnie tak. Przejdziemy do kolejnego laboratorium.
Tak, przechodzimy do kolejnego laboratorium. Maszyny.
Dzień dobry.
Dzień dobry. Cześć Bartku. Maszyny trzeba jakoś wytwarzać. No i tu widzimy właśnie laboratorium, w którym wytwarzane są elementy części maszyn. No właśnie może Bartek nam coś opowie. Co tu macie za urządzenia?
Mamy ploter laserowy, jak i urządzenia do wytwarzania numerycznego, czyli z wykorzystaniem komputera. Tak potocznie zwane nasze CNC. W lokal widzimy ploter laserowy. Tu mamy część wytwarzania addytywnego, czyli drukarki, frezarkę, czyli wytwarzanie ubiorowe oraz elektrodążarkę, którą używamy do bardzo precyzyjnych elementów, wytwarzania bardzo precyzyjnych elementów. Zachęcam podejść i zobaczyć.
Zobaczymy, jak to wygląda. Jest strasznie głośno. Mam nadzieję, że słyszeliście wszystko.
Bo to jest muzyka maszyn.
Tak, dokładnie. I studenci szybko mają szansę dostać się do tych urządzeń?
Tak, jak najbardziej. Na każdych zajęciach wymagamy od nich, żeby potrafili sami stworzyć jakiś projekt i zaprogramować maszynę, żeby go wytworzyć od razu.
I już od pierwszego roku?
Na początku czeka ich troszeczkę ciężka droga, żeby nauczyć się obsługi programów, które wbrew pozorom nie są takie proste.
Czyli najpierw teoria.
Na początek teoria, odrobina teorii, ale dla wytrwałych na tym pierwszym roku jest możliwość tego, że już usiądą do maszyn.
Super. Idziemy dalej?
Idziemy dalej. Mam dużo do pokazania. Także chodź. Tu widzimy eksponaty silników w przekroju, także student również może obejrzeć sobie, jak silnik działa. Tu taka ciekawostka, silnik od czołgu T-34 z czasów II wojny światowej. Urządzenie, ale chciałbym Ci pokazać jeszcze ciekawsze i nowsze urządzenia, ciekawsze silniki. Kolega Bartek wspomniał o programach. Ważne jest, że nasi absolwenci czy nasi studenci są uczeni wielu programów inżynierskich, które im się później w pracy przydadzą. AutoCAD, SolidWorks, LabVIEW, bardzo naprawdę dużo. O, tutaj mamy
Dzień dobry.
Dzień dobry.
badanie samochodu. I to nie...
Tak, chcieliśmy Wam przedstawić, jako nie jedna z licznych uczelni w Polsce mamy hamownię dwuosiową podwoziową do badania samochodów 4x4 o łącznej mocy około 700 koni mechanicznych. Więcej szczegółów zdradzi Wam Michał.
Tak. Więc tutaj odbywa się część naszych zajęć na tej hamowni. Często są badane samochody studentów. W sumie z teorii ruchu pojazdów, tak, w sumie najmocniejszymi samochodami, jakie tutaj do tej pory badałem, to były właśnie auta studentów. Jeden w ramach zajęć to był Audi A6, ponad 300 koni przy napędzie na 4 koła. Drugi samochód to jest praktycznie praca dyplomowa jednego ze studentów, który turbodoładowanie dołożył do Lexusa IS pierwszej generacji. Tam też był to wynik grubo powyżej 300 koni. A jeszcze nadmienię, że swój samochód tutaj na hamowni badał również Krzysztof Hołowczyc, tak? I była to przysłowiowa jego babcia.
Wszelkie maszyny na Wydziale Nauk Technicznych.
Wszelkie, a to jeszcze nie koniec, zaraz pójdziemy dalej. No cóż, może chodźmy, tak?
To co, my ruszamy w takim razie na kolejny poziom.
Tak, my ruszamy dalej, wstępujemy na kolejny poziom, a wy tutaj bawcie się tym samochodzikiem dalej.
A my testujemy.
Trzymajcie się.
Dobra, do zobaczenia.
Konradzie, w takim razie korzystając z chwili, może przypomnijmy, jakie kierunki mamy dostępne na Wydziale Nauk Technicznych.
Na Wydziale Nauk Technicznych kształcimy zarówno na studiach pierwszego stopnia, jak i na studiach drugiego stopnia. Teraz czeka nas nabór na studia pierwszego stopnia i tu mamy cztery kierunki. Inżynieria maszyn rolniczych, spożywczych i leśnych. To jest nowy kierunek, na którym bardzo nam zależy. To jest, tak jak powiedziałem, branża rolno-spożywcza jest bardzo ważna i musimy produkować absolwentów, bo od <laughs> tego od nas oczekują zakłady, które tutaj czekają na tych absolwentów, żeby ich zatrudnić niemalże od ręki. Mamy mechanikę i budowę maszyn, której nikomu nie trzeba przedstawiać. To jest renomowany kierunek. Również praca po tym kierunku jest niemalże stuprocentowo pewna. Mamy jeszcze energetykę, do której również zajdziemy dzisiaj. I mamy mechatronikę. Myślę, że to też jeden z najbardziej atrakcyjnych dla młodych kandydatów na inżyniera kierunek. I tu właśnie chciałbym Ci pokazać pracownię układów sterowania, gdzie powinny czekać na nas.
Wspominałeś, że będzie coś o klockach Lego.
To właśnie tutaj. <laughs> Zobaczmy.
<laughs> Dobrze. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Są i klocki.
Są i klocki.
Są i klocki.
Co tu panowie robicie?
Bawimy się tymi klockami.
Różne rzeczy. Poprzez zabawę, chociażby to, co widać na centralnym stole, student wykorzystuje analizę obrazu do tego, żeby śledzić w tym przypadku bidon. A robot typu line follower podąża za linią, przejeżdżając z punktu do punktu. Po prostu robimy testy prototypu pracy inżynierskiej właśnie młodszego kolegi. A kolega, który stoi przy stanowiskach KNX, może coś powiedzieć od siebie.
A tutaj mamy dwa stanowiska do programowania tak zwanych instalacji w budynkach inteligentnych i można tutaj konfigurować dowolnie sprzęt, programować tak zwane sceny świetlne, również łączyć, integrować różnego rodzaju instalacje, na przykład tak jak tutaj instalacja DALI z instalacją KNX, zmiana kolorów, wszystko dzięki programowalnemu sterownikowi.
Muszę zabierze.
Jak szybko studenci mają szansę dostać się do tego laboratorium, żeby działać już na pracujących maszynach?
Jak szybko?
Czy na pierwszym roku już studenci mają zajęcia tutaj w tej pracowni?
No, mój przedmiot się odbywa na trzecim roku, a tutaj
Ale klocki Lego są już na pierwszym, więc zapraszamy już na pierwszym.
Tak jest. Klocki od Lego od 3 lat.
Tak.
Super, fajnie. Dziękujemy bardzo. My idziemy dalej.
Dziękuję bardzo. My idziemy dalej. Teraz pora na laboratorium związane z kierunkiem energetyka.
Dziękuję również.
Do niego cię teraz zabieram.
Warto wspomnieć, że na wydziale kształcimy studentów nie tylko w kierunku energetyki tradycyjnej, konwencjonalnej, ale również w kierunku energetyki odnawialnej. Odnawialne źródła energii to jest to, czym zajmuje się bardzo dużo pracowników wydziału, czyli panele fotowoltaiczne, kolektory słoneczne, produkcja biomasy, biogazowania, odzysk ciepła. O tym wszystkim opowie nam doktor Tomasz Olkowski, do którego cię teraz zabieram.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry Państwu.
A cóż tu się dzieje?
A może na początek zacznę od tego, że witam Państwa w Laboratorium Energetyki Cieplnej i Wymiany Ciepła. Nasi studenci uczą się tego, jak działają urządzenia do wytwarzania ciepła, takie jak kotły energetyczne, albo jak działają urządzenia do przekazywania ciepła czy wymiany ciepła, jak wymienniki ciepła. Wspominając o kotłach, to tutaj właśnie przykład takiego kotła płomienicowo-płomieniówkowego do wytwarzania pary wodnej w zakładach przemysłowych. To jest symulator. To jest symulator. Na tym symulatorze nasi studenci uczą się, jak działają systemy zabezpieczeń przed przegrzaniem kotła i przed nadmiernym wzrostem ciśnienia. Jak działają urządzenia, które dbają o to, żeby poziom wody w kotle zawsze był na optymalnym poziomie. Oprócz tego, oprócz analizy badania, analizy tych układów, również mają możliwość sami, wciskając różne przyciski, wywoływać różne awarie i diagnozować te awarie. Także jest to bardzo interesujące urządzenie. Niemniej pozostałe nasze stanowiska też są interesujące, tylko
Nie tak spektakularne.
może nie są tak spektakularne.
Tomku, a może powiesz, czy takie urządzenie jest powszechne na polskich uczelniach, czy na każdej można coś takiego spotkać, czy jest to w jakimś sensie wyjątkowe?
Sądzę, że nie. O, palnik nam się uruchamia. <laughs> Sądzę, że nie, ale tego nie wiem na pewno.
Okej.
Natomiast tego typu urządzenia w rzeczywiste w przemyśle są bardzo powszechne i warto znać możliwości i zasady działania.
Konradzie, robi się głośno, więc ja już będę uciekał. Dziękuję bardzo za to, że oprowadziłeś nas po wydziale.
Służę uprzejmie. Warto dodać, że nie odwiedziliśmy nawet 1/3 naszych laboratoriów. Są jeszcze laboratoria naprawdę warte uwagi. Niektóre są spektakularne, jedyne w Polsce. Wykorzystują też wyjątkowe, super nowoczesne urządzenia. No cóż, zapraszam przede wszystkim młodych ludzi do tego, żeby zaczęli przygodę z naszym wydziałem, skończyli ją jako inżynierowie, no i pokierowali swoją przyszłość w pewnym i dobrym kierunku.
Super, dziękuję panu bardzo.
A my, moi drodzy, zapraszamy już teraz na kolejne spacery wirtualne po Kortowie. Pamiętajcie, że najwięcej dowiecie się o samym uniwersytecie, przychodząc tutaj. Zapraszamy do rekrutacji. Więcej informacji znajdziecie także na stronie internetowej Uniwersytetu Warmińsko-Mazurskiego w Olsztynie. A na kolejne spacery zapraszamy Was dzięki telewizji Kortowo. Znajdziecie je na ich platformie YouTube. Dzięki, do zobaczenia!